Witam po przerwie i <laughs> nagrywam znowuż coś tutaj, żeby powiedzieć. No i już po dłuższej przerwie w domu, bo pogoda za oknem, no niestety w <laughs> pełni zima tej jesieni. <clears throat> Do tego dzisiaj trochę bardziej deszcz niż śnieg, więc postanowiłam znowuż w domu nagrać. I od razu przechodzę do rzeczy. Dziś chciałabym powiedzieć <clears throat> taki temat, bo właśnie no już od kilku dni tak chodzę i <laughs> ten temat mi właśnie przyszedł takie zrozumienie i żeby nakręcić, ale jakoś znowuż dawno nie nagrywałam w domu i muszę znowuż wrócić do tego trybu, jednak wolę, <laughs> nie wiem, w naturze mi się lepiej nagrywa. No ale wracając do tematu. Dziś o, tak jak tytuł filmiku, zmiana i dojrzewanie. Bo właśnie przyszło do mnie, <laughs> że zmiana tak naprawdę, że właśnie dlaczego się boimy tej zmian? Oczywiście nie wszyscy, tak? Część z nas boi się zmiany, a część w ogóle wchodzi te zmiany wręcz przeciwnie, znowuż zmienia co chwilę, zmienia co chwilę. Miałam w życiu takie osoby, które wręcz przeciwnie, nie bały się tych zmian, ale no, wydaje mi się, że one trochę, no, że byli, przyciągamy się też na zasadzie trochę takich, podobne przyciąga podobne, tak, ale takich trochę też skrajności. No i znałam takie osoby, które właśnie w zmianę co chwilę wchodziły, co chwilę zmieniały, co chwilę, a ja znowuż, no, miałam kiedyś bardzo duży problem z tą zmianą. Dziś mam już dużo, dużo mniejszy. No oczywiście za tą zmianą kryje się lęk, tak? Lęk, który wynika tak naprawdę, lęk, który jest w naszym tak naprawdę umyśle, tak? To nasz umysł boi się zmiany, no bo on się porusza wśród tych właśnie przekonań, tych programów, które mamy, znanych, tak? No i nie chce zmiany, on chce się poruszać po tym, co już zna, tak? No i właśnie tak do mnie przyszło, że ta zmiana tak naprawdę to jest dojrzewanie, tak? Że jak wprowadzamy jakąś zmianę w naszym życiu, to tak naprawdę dojrzewamy. I to wiek tutaj nie ma znaczenia, bo słuchajcie, możemy mieć, nie wiem, lat i znam takie osoby, które mają 20 parę lat i chodzi o dojrzałość emocjonalną, nie chodzi o wiek, bo można mieć właśnie, tak jak powiedziałam, 20 parę lat i dojrzałym emocjonalnie i mieć tak w głowie poukładane, że tak powiem, <laughs> niż osoba, która ma, nie wiem, 50, 60, nawet 70 lat, ale emocjonalnie i tak można, to są też przekonania, że im człowiek starszy, tym mądrzejszy. No znowuż nie każdy. Mądrzejszy w sensie takiego, no mądrzejszy, ale no właśnie, kiedy? Kiedy Nie staje się z wiekiem, tylko kiedy doświadcza życia i wyciąga lekcje, tak? Z tych swoich doświadczeń, nie powtarza w kółko tych samych błędów. Przez to stajemy się mądrzejsi, a nie z metryką z wiekiem. <laughs> Stajemy się mądrzejsi, kiedy właśnie przestamy powielać te schematy, przestaniemy popełniać w kółko te same błędy. No i tu podam, najlepiej jest na przykładzie, tak? Na przykładzie, podam tutaj na przykładzie, no relacji, no bo nasze życie tutaj na tej ziemi, no to podstawą są nasze relacje, tak? Związki, relacje i to wszelkie relacje, tak? No ale podam na przykładzie <clears throat> tej mojej, no zawsze podaję, <laughs> albo najczęściej podaję taką przyjęłam sobie zasadę, tak, na podstawie własnego życia, tak? No i podam na przykładzie tej mojej 15-letniego związku, gdzie no spotkaliśmy się tak naprawdę <laughs> dwie osoby niedojrzałe, tak? Mimo tam mieliśmy po 30 dokładnie lat, ale no emocjonalnie dopiero później po fakcie wyszło, tak? Po iluś tam latach, że oboje byliśmy niedojrzali, tak? Właśnie emocjonalnie to, że mieliśmy 30 lat, to już można by powiedzieć, no to już, <laughs> no nie. I właśnie znowu, no i na tym przykładzie, tak? Byliśmy niedojrzali, no bo ja w tym związku pozwalałam na pewne rzeczy, tak? Na które nie powinna była pozwalać, no ale mój były partner też robił rzeczy, których też nie powinien, jako osoba dorosła, tak? No ale niedojrzała. No i można powiedzieć, <laughs> że ja jako ta, i że właśnie, jeśli chodzi o ten związek, to nam trudno wprowadzić jakieś zmiany, no bo musimy się przyznać właśnie, no między innymi w tych związkach trzeba powiedzieć otwarcie, tak, że no mamy te swoje jakieś cechy narcystyczne, mamy te toksyczności, no bo znowuż spotykamy się na tych brakach, czyli na braku wynikającego braku miłości, której nie dostaliśmy, jak byliśmy dziećmi, tak? No i spotykamy się, to nas łączy, ale też inny aspekt jest tego przeciwności, tak? No bo można powiedzieć, mój partner tylko brał, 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 czyli to jest toksyczność też, tak? No bo brał, brał, brał. Na początku oczywiście to nie tak, bo na początku to mnie tam jakimiś prezentami obsypywał, ja też te prezenty tak nie umiałam przyjmować. No właśnie, bo ja byłam znowuż wychowana w domu, gdzie się tylko dawało, dawało, dawało. No i to jest też toksyczne, bo trzeba przyjmować i dawać, musi być równowaga, a jak nie ma równowagi, no to związek no nie będzie zdrowy. O, mówiąc tak najprościej, nie będzie zdrowy. Więc spotykamy się na brakach, ale tak naprawdę te braki są przeciwnościami, tak? No bo on tylko brał, <laughs> a ja tylko dawałam.
No i teraz <laughs> wprowadzić jakąś zmianę, no znowuż, dlaczego też się działo? No to jest szeroki temat, to są te nasze przekonania wyniesione z domu, tak, że ostatnio też przeczytałam jakiś post, w którym było napisane, że właśnie spotykają się dwie osoby, tak, powiedzmy osoba taka z zachowaniami narcystycznymi, która jest, w której no, przykryte, te braki są przykryte przez ego, znaczy chyba tam ego działa, a ta druga osoba empatyczna, no to kieruje się pokorą. No i tak by było, tak? Bo jedna bierze tak egoistycznie, zachowuje się bardzo egoistycznie, czyli jej życiem, znaczy jej zachowaniem, nie życiem, tylko jej zachowaniem kieruje ego, że taka osoba jest bardzo, no, ma no, duże ego, a ta druga osoba no pokornie znosi to wszystko, czyli jest taka pokorna, czyli można powiedzieć, że przeciwieństwa, tak? Łączy nas brak miłości, ale też przeciwieństwa. Więc tak mówię, no to rzeczywiście tak jest, tak? No i <laughs> dlatego się boimy tej, jaki to ma związek z tą zmianą i że ta zmiana, wprowadzenie tej zmiany jest krokiem do tak naprawdę wejścia w dojrzałość. No bo przecież osoba dojrzała no nie powinna pozwalać na to, że nie wiem, druga osoba mi umniejsza, że mnie dołuje, no już nie mówiąc o przemocy psychicznej czy fizycznej manipulacji, tak? No nie powinna pozwalać. Znowuż ta druga dorosła osoba też nie powinna tego robić, tak? No i spotykają się tak naprawdę dwoje dzieci, które mają traumy, nie chcą tego wprowadzić, tej zmiany, no bo by trzeba było wziąć odpowiedzialność za swoje życie, tak? I dorosnąć. No ale przychodzi kiedyś taki <laughs> moment w życiu, że któraś z tych osób <laughs> no musi, tak? No musi, nie musi. No znowuż mamy wybór. Mamy zawsze wybór, zawsze mamy wybór. Ostatnio tak jakieś mam <laughs> z różnych źródeł, że niekoniecznie zawsze mamy wolną wolę, ale z różnych materiałów, z różnych osób, które słucham, ale zawsze się powtarza, że zawsze wybór mamy. No i jak z tym tematem też posiedziałam głębiej, to tak się zastanowiłam, że zawsze ma wybór, tak? No ja też miałam wybór dalej być z tym partnerem i mogłabym <laughs> żyć do końca z nim, no ale jednak, no nie, dokonałam wyboru, tak? Że jednak nie chcę, tak? Najpierw był, powiedzmy, ten <laughs> proces, że dojrzałam, tak? Obejrzałam te jakieś materiały, zaczęłam szukać, no wiele rzeczy i takiego uświadomienia sobie, no przynajmniej w moim życiu, ale myślę, że w życiu wielu osób, no był ten okres pandemii, tak, że zostaliśmy zamknięci trochę w tych domach, I no po prostu ja uważam, że to <laughs> jakby działania Boga z góry takie, że przyszło do weryfikacji naszych związków, naszych małżeństw, tak, naszych też relacji rodzinnych, no tego wszystkiego. Popatrzcie, jak od czasów pandemii wiele się zmieniło, ile związków się rozpadło, tak? No wiele osób dzięki temu właśnie wprowadziło zmiany, czyli dojrzało i wzięło tą odpowiedzialność za swoje życie, tak? Tak jak i ja zdecydowałam, tak, że jednak <laughs> nie chcę być w tej relacji, tak? I wzięłam tą odpowiedzialność za siebie, czyli wprowadziłam tą zmianę. No i ta jedna zmiana, no wprowadziła w moim życiu kolejne zmiany w sferze zawodowej, w relacjach innych, w przyjaźniach, ale chodzi mi właśnie dzisiaj się tylko i wyłącznie skupić na tym, że zmiana to tak naprawdę jest dojrzewanie. Bo znowuż, i tak naprawdę już tam na jakimś wcześniejszych filmach mówiłam, że jedyne w życiu <laughs> pewne to zmiana i tak jest. I tak naprawdę przez całe nasze życie, popatrzcie na swoje życie, mamy te różne wyzwania, wychodzimy do tych wyzwań. Czasem te wyzwania są no, takie drastyczne, tak? No, to może być jakaś choroba, to właśnie może być rozpad związku, to może być rozpad rodziny, no różne, tak? W pracy jakieś właśnie zwolnienie, tak? Czasem dobrowolna zmiana pracy, no tak jak u mnie było, że już po prostu nie chciałam być w tej pracy po 15 latach, no ale przyszły różne sytuacje, które się tam w tej pracy zadziałały, jakby zmobilizowały i przycisnęły mnie do tego, żeby jednak tą zmianę wprowadzić i dojrzeć, tak? Więc no tak naprawdę, no znowuż mamy wybór, możemy nie wprowadzać tych zmian, ale popatrzcie na swoje życie, czy czasem tak nie ma, że dzieją się już takie rzeczy, <laughs> że po prostu no, stajemy do tej zmiany. Wtedy no, ta zmiana jest może boleśniejsza, w takim sensie, że no, budzi w nas większy może lęk, no bo znowuż w tej naszej głowie <laughs> ten umysł nam tam mówi, że sobie nie poradzimy, że to jest złe i w ogóle, no ale warto jest właśnie nad tym zapanować, tak, że bo popatrzcie, nawet, bo każdy z nas dokonywał jakichś zmian, dużych czy małych, częstych czy mniej, <laughs> czy w takich dużych odstępach czasu na przykład jak ja, ale no dokonywał tych zmian, tak? Czy zastanówcie się, czy później po czasie nie okazywało się, że ta zmiana wyszła na dobre. Często właśnie mówię, kurde, że po fakcie, tak? Mądry Polak <laughs> po szkodzie, jak to się mówi, że później człowiek się zastanawia, poszedł do tej zmiany, na przykład, no na przykładzie, zmienił tą pracę, tak? I później mówił, kurde, czemu ja tak późno to zrobiłem, czemu ja wcześniej tego nie zmieniłem, tak? Albo czemu ja wcześniej nie pomyślałem o tej zmianie, tak? No właśnie, bo jesteśmy tak naprawdę więźniami naszego umysłu, tak? A umysł jest więziony przez te nasze przekonania, dlatego tak ważna jest praca z tymi przekonaniami. Jakie mamy te przekonania, programy, tak?
Co myślimy o sobie, tak? Jak rodowo, z pokolenia na pokolenie, żeby sobie popatrzeć wstecz, jakie są schematy, jeśli chodzi na przykład, jak <laughs> nie mamy szczęśliwego związku i <laughs> też co sobie gadamy. Ja pamiętam tak już na koniec, żeby się nie rozwlekać tego tematu, bo już bym weszła na inny temat znowuż. Dziś chciałam się właśnie skupić tylko na tej zmianie i że zmiana to dojrzałość, że jakie sobie właśnie wmawiamy rzeczy. No ja na przykład sobie tam wmawiałam przez 3/4 swojego życia, że nie mam szczęścia w miłości, nie mam szczęścia w miłości. No bo gdzie musiałam w domu, w swojej rodzinie, po rodzinie patrzeć, że te małżeństwa jednak nie do końca były takie szczęśliwe. No i ja sobie tak, może jako dziecko też słyszałam pewne rzeczy, tak? I sobie wmawiałam. No ale znowuż, kto tak powiedział? <laughs> Więc warto zauważyć, jakie mamy te przekonania, co my do siebie mówimy, też co wokół świat, czyli ludzie, z którymi żyjemy, z którymi mamy kontakt, co nam mówią, tak? Czy nie wychodzimy do tej zmiany, <laughs> bo otoczenie trochę, no nie chce naszej zmiany, tak? No bo chce, żebyśmy byli <laughs> tak jak do tej pory, tak? Więc warto się zastanowić, czy właśnie nie uciekamy przed jakąś zmianą, no bo nie chcemy dojrzeć, tak? Bo znowuż za dojrzewaniem no idzie też odpowiedzialność, no a my często no, nie chcemy wziąć tej odpowiedzialności. Jeszcze mi tutaj do głowy przychodzi, że właśnie też możemy się bać, no jak pewne rzeczy odkryjemy, tak? No tak jak ja w tym związku, tak, czy też w innych tych relacjach, przyjaźniach, no to no musiałam się później zderzyć z tym, no że żyłam tak naprawdę w kłamstwie, że moje całe życie to było jakieś, no życie, tak jak się to mówi w środowisku rozwojowo-duchowym, że życie w takiej iluzji, tak? Że ktoś był mi wierny, mi się wydawało, a potem okazało się, że nie, tak? Że tam jacyś przyjaciele się ode mnie odwrócili. No właśnie, czyli <laughs> no żyłam w kłamstwie, że wierzyłam w jakieś rzeczy, no i trzeba będzie się z tym zderzyć, no i wiadomo, to jest bardzo bolesne, tak? No ale wszystko jest do przejścia. Lepiej <laughs> zmierzyć się z tym i resztę życia przeżyć, żyć, może nie przeżyć, tylko żyć, ale na bazie własnych przekonań, tego świadomego wyboru, a nie świadomego wyboru, bo rodzice powiedzieli, że tak ma być, czy jacyś znajomi, czy rodzina, że tak wypada, nie wypada, tak? I to tak właściwie było właśnie nieświadome życie, życie czyimś życiem albo życie pod dyktando innych, albo zgodnie z oczekiwaniami innych, a nie nasze, tak? Więc trzeba będzie się zderzyć z tym. No i to jest chyba najtrudniejsze, tak, że uświadomienie sobie tego. No ale warto, tak, żeby potem resztę swojego życia, ilekolwiek tych lat, nieważne, tak, każdy dzień jest cenny, żeby żyć tak, jak my chcemy, tak, na bazie naszych przekonań, ale wybranych świadomie.
I nie oczekiwaniami innych, tylko tego, co my oczekujemy od swojego życia, tak? Więc może, <laughs> no, że tak, za zmianą idzie dojrzałość, no ale też dobrze, też z punktu widzenia duchowego nasza dusza też przyszła tu ewoluować, a jeśli my cały czas będziemy w tej strefie komfortu, nie będziemy wprowadzać tych zmian, no to właśnie ona nas będzie, jednak nam się wydaje, że nie, ale ona nas będzie popychać do tej zmiany, no i te zmiany, im dłużej będziemy czekać, tym później boleśniejsze mogą być wydarzenia w naszym życiu, które nas trochę zmuszą siłą rzeczy do tych zmian. No <laughs> bo ta dusza przyszła doświadczać, tak? Więc tyle, <laughs> żeby się już nie rozgadywać, żeby nie przegadać filmiku, żeby tego podcastu nie przegadać, więc warto się zastanowić, czy boję się zmiany, <laughs> czy nie, czy boję się dojrzeć, czy nie, tak ku rozważeniu właśnie, czy nie pozostaję w tej strefie komfortu i nie wprowadzam tej zmiany, <laughs> bo się na przykład boję też odpowiedzialności, tak? Nie chcę tej odpowiedzialności wziąć. Ale warto, jak ja to mówię, pobyć z tym tematem, głębiej się zastanowić, tak? No to tyle. Pozdrawiam i <laughs> do następnego spotkania. <laughs> Nie wiem kiedy, bo <laughs> jak znowuż inspiracja przyjdzie, ostatnio było trochę rzadziej, no ale zobaczymy, może będzie teraz częściej. Także pozdrawiam.